Siema, Shark Bite 2, łapkę zostaw, słuchajcie, nowa gra Shark Bite, słuchajcie, było Shark Bite, Shark Bite 2, wyszła druga część, więc sobie ją zobaczmy, słuchajcie, no jest tutaj troszeczkę inaczej, jest tutaj troszeczkę ładniej, mamy jakieś tutaj bąble w ogóle. Ziomal! Dobra, porwało mnie troszeczkę, słuchajcie, przetestujemy sobie Shark Bite 2, łapkę zostaw, Puzonik plus, to jest ten kanał i Puzonik zwykły też możesz wpaść, będzie mi bardzo miło, słuchajcie, zeskoczmy sobie trochę w dół, bo tutaj nie potrzebuję. Co my tu mamy? Boat Builder! Edit! Co my możemy tu robić? Łocie panie, dobra, select. Tutaj mamy siedzenie. Jakie mamy siedzenie? Wooden Crate. Dobra, ja mu Wooden Crate'a postawił, podoba mi się, dobra, taka skrzynia mi się przyda. A nie, bo ja postawiłem wszystko, tak? Ja pierdzielę, dobra, to usuńmy to. Usuńmy to. Usuńmy to, usuńmy to, to jest... Co to jest? To siedzenie? Asety to są po prostu. Dobra, to ja bym sobie tutaj skrzynię przemieścił gdzieś. Myk. Ja bym taką skrzynię postawił tutaj. O! Skrzynię na dziobie. I to sobie weźmy jeszcze. I to sobie postawmy tu i obkręćmy to. Dobra. Uwaga. Myk. Dobra, elegancko. Jak kierownica będziemy mieli. Dobra, dalej. Paint. Różowa łódka oczywiście. Tutaj nie ma o czym gadać. Możemy? Możemy, za 10 ząbków. Kupmy. Equipped oczywiście. Dobra, to wybieramy różową. Turret! Aha, nie mamy żadnego turreta, tak? Dobra, szkoda. Dobra, no to tyle możemy zrobić. Save and exit. Dobra, i mamy tą łódkę, słuchajcie, mamy naszą pierwszą łódkę. Także fajna łódka, fajnie będzie nią pograć, słuchajcie, 90 sekund i będziemy mogli grać. Tutaj widzę w edytorze ludzie siedzą. Mamy spectata. With other players i jest rekin. Ale rekin. Olek to jest rekin. Tutaj mamy jakiegoś typa. W ogóle jak tutaj ładnie jest światło zrobione. Co jest? To kaczka jest złota. Typa ma złotą kaczkę, co jest? O, to jest co? To jakiś typo na plaży. <laughs> Na plaży siedzi. Jakiś typeczek sobie na plaży siedzi, normalnie chilluje. Tutaj ktoś sobie płynie, tutaj Olek leci kogoś zagryźć. Elegancko, słuchajcie, za minutkę sobie pogramy, także elegancko, to mi się podoba. Fajnie, fajnie, naprawdę fajnie, że druga część. O Jezus Maria, co jest? Co się stało? Dobra, został tylko Olek i Bracikson i jakiś Nane. No, o, ty chyba masz wpierdziel, ziomuś. O kurde, chyba przyjedzie do niego. Leci, leci, leci. Patrz to. Myk! <laughs> Co jest? Co jest grane w ogóle? Jak go wydupiło? Olek co zadupił w typa. O, leci go zjeść. Leci Olek zjeść swoją ofiarę. Myk szybciutko. No i został 1 na 1. Tak? 1 na 1. Tak. Olek versus Bracikson. Zobaczmy, kto wygra. Bracikson czy Olek? 114 sekund i 100 HP rekina. Let's go. Dawaj, dawaj Olek. Dajesz Olek. Dobra, nie no, Olek nie zdąży niestety. Ale Bracikson mu ucieknie, Bracikson mu ucieknie. 3 sekundy, 2 sekundy, 1.
I koniec rundy, słuchajcie, także exit and continue playing i teraz my sobie pogramy, także elegancko. Z 35 zębów za wygraną jest. A nie, za co? Bracik dostał 115 zębów! What? Ale dużo. Ej, bardzo łatwo tutaj farmić w takim razie. Tylko jak tutaj kupować bronię, bo ja tutaj nie widzę broni. O, tutaj jest Armory. 12 tysięcy za Shark Blastera. Ja cię nie mogę, co jest? Dobra, my mamy taki pistolecik. To git, będzie taki git. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Dajcie mnie, dajcie mnie, dajcie mnie, dajcie mnie. Mnie! Nie, no co to jest? Jakiś ziomal. Co to ma być? Ja chciałem być. Dobra. Ja chcę moją łódkę. Ja oczywiście ludzi zaproszę tutaj. Dawać do mnie na łódkę, dawać! Dawać do mnie. Woo! Elegancko, elegancko. Dobra, mamy moją łódkę oczywiście. Także fajnie, fajnie. Zobaczymy, czy wygramy na mojej łódce. Całkiem świeża jest moja łódka. Także zobaczmy, czy tutaj się uda. Uda się, oczywiście, że się uda. Ja kieruję, słuchajcie, ja kieruję. Mamy tylko jedno siedzisko, więc uważajcie. Zium. Dobra. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Shark has been released. Dobra, ziomy, słuchajcie. To już wszystko zależy od tego, czy damy radę. Także uwaga. Płyniemy gdzieś tu. Na razie próbuję uciec, także słuchajcie. Myk! Tam co się dzieje? Co go wystrzeliło, chłopa? Gdzie jest rekin? Bo ja nie mam pojęcia, gdzie jest rekin. Bo jeszcze pierwszy. Tam jest! A! Dobra, trafiłem go chyba. Albo nie, nie trafiłem. Nie wiem. A to jest łódka, to ja strzelam w łódkę, sorry, stary. Nie! Ktoś tam wypadł, albo jednak nie wypadł. Dobra, spoko, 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 przeładowujemy. Gdzie jest ten ziomal? Jest rekin! Dobra. Ja, przeładowujemy. Dobra, musimy strzelać do rekina, szybko. Ja nawalam cały czas w rekina, no mordo, co ty robisz? Co za psychol? A! Co ty robisz? Psychopato! Co się stało, psycholu? Dobra, czekajcie. Myk, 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 myk. Próbuję gdzieś przed niego strzelać. Dobra, gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu. O nie, płynie do nas! Gdzie on jest? O nie! Dobra, zjadł tamtego, dobrze! Trafiłem! Trafiłem! Trafiłem z 5 razy go. Strzelajcie w niego, no gnoje! Oni nie strzelają w niego, przysięgam! No, uciekamy! Chłopaki, nie możemy zginąć. A! Czy my tylko zostaliśmy? Dobra, to on gdzieś tam płynie, spoko. My płyniemy na drugą stronę w tym momencie. No my bardzo wolno płyniemy, 95 na godzinę tylko. Ale tylko możemy tyle płynąć, słuchajcie. Tylko tyle możemy płynąć. Mati! Zostałem tylko ja i Mati!
No i nam tam ziomal zginął. No nie, no przepraszam ci, ziomuś. O, dobra, Mati, musimy to ugrać. Dawaj, Mati, strzelaj. No Mati nie strzela. Mati chyba się zajął tym, że ze mną gra. Pozdrawiam cię, Mati. Dobra, ja strzelam, ty próbuję, przeładowuję. Gdzieś tam sobie próbuję skanować tą wodę. Może gdzieś tam trafię chociaż tego rekina. No gdzie on jest? W ogóle nie mam pojęcia, gdzie on jest, co ja? A największy problem jest taki, że on już wie, gdzie my jesteśmy! Dobra, musimy go przepłynąć tak. Nie! A! Nie, puść mnie! No i cholera. Niestety. Wygrał. Czy byliśmy ostatni? Czekaj. Tak! Nie. Tak, został jeden typek. Jeden typek sobie został, stoi na kawałku plasticzku. Co to ma znaczyć? Halo! <laughs> Kolego, nie możesz tu stać. Zajęty wynocha. Nie, no słuchajcie, co to ma być? No i po nim! No i tyle, Ekin wygrał, słuchajcie. Fajnie, jakbym ja był teraz Ekinem, to było mi całkiem miło. Ale raczej nie będę. Ysi! 105 obrażeń! I dostałem 19 kostek za to. Aha. Mega dużo. Mega dużo. Ile kosztują te kostki? 500 kosztuje 98 robuxów? A ile kosztuje spluwa lepsza? 1000 kosztuje Water Balloon Launcher. A takie coś by mi się przydało. Thompson. Kurde, chciałbym mieć tego Thompsona. Thompson by się przydał. Albo to, Shark Blaster by się przydał. 12 tysięcy. Tutaj mamy rekinę. 20 tysięcy kosztuje 3600. Za 20 tysięcy masz najlepszą broń i w porze łódkę. No, taką łódkę. To git. Dobra, to w takim razie zobaczmy, czy teraz będę rekinem, jak nie, to nie gram. O, tak powiem. <laughs> No dajcie już, halo, oni jeszcze grają? Nie, no. Nie, już nie grają. No to coś się chyba gra zbugowała. O nie! To jeszcze gorzej, gra się zbugowała. Bo się nie ładuje. Także no, szkoda, ale fajny ten typ. Ej, fajny ten typ do pogrania. No i co? No i słuchajcie, siema!